No, witam w kolejnym odcinku, nowy dzień. Tutaj jestem mistrzem,
Kolejne przygody.
uratowałem tutaj tych wieśniaków. Nie wiem, dlaczego oni mi się wrąbali do zagrody z krowami. Nie wiem.
<laughs>
Ale ich uratowałem nawet. Że mogę być z siebie... Aha, bo oni tutaj chyba wchodzą i się wpierdzielają po drodze.
Robię tak, oh yeah, mój tak, oh yeah, robię tak, robię tak i
A ty? A ty? Co ty tu robisz?
tak i robię tak.
Mam pół serduszka. O, a tu jest marchewka.
Dawać, dawać, dawać! Dobra.
Idealnie. Pyk. Pakuję to tutaj, to też niepotrzebne, to też.
<laughs> Wędkę.
Dobra, gdzie jesteś? Chodź. Jestem tu koło swojej chaty.
Czekaj. Jestem w swojej chacie.
A gdzie jest twoja chata?
To jest ta taka duża balkonem.
O, ja jestem tu. Patrz. Idziemy dziś razem poszukać diamondsów?
No chodź. Chodź na chatę, chodź tu. Chodź tu, przez balkon.
Co tam masz? Uuu, iron.
I jeszcze ostatni iron. Fala.
Chodź, szukamy diamondów. Chodź. Chodź. Chodź.
No ale ja już byłem tam.
No ale idziemy gdzie indziej.
Szukałem diamentów. Dobra.
No, no.
Muszę sobie wziąć więcej drewienka.
A masz, ja już mam dużo drewna. Ja mam tutaj 21 bloków drewna.
Masz, ile masz? Czekaj. Uuu, tutaj połowę.
No to sobie, jak mam parę.
Masz pochodnie?
Jak pójdziemy, to ci będę dawał po prostu. Nie handluj na razie z żadnymi wieśniakami.
Czekaj. Dlaczego?
No bo potem... Chodź, tu jestem tu.
A, czekaj chwilę. Czekaj, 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 czekaj. Zrobię, czekaj, zrobię jeszcze tak.
Co ty takiego zrobisz?
Okej. No, chodź, chodź.
Jaki mam poziom trudności? Easy.
Czekaj, bo ja tylko chcę pójść po tamtego emeraldca, co tam jest.
To może przy okazji zejdziemy...
Ja poszedłem tutaj, patrz. Ja tutaj poszedłem, ale tam nic nie ma już.
No ja... No wiem, ja też tam poszedłem, bo tam nie ma w ogóle nic.
To było tu. Tu jest mój emerald.
Dobra, to może pójdziemy tutaj na tą górę i poszukamy na tej górze czegoś ciekawego.
O, no, jakieś emeraldsy, wiesz.
Słuchaj, to tam trzeba chyba by tu wleść.
I tutaj jest siano.
Wiem, już se wziąłem przecież, ci mówiłem już.
Tu. A byłeś tutaj w tej części wioski?
Byłem, a co?
Ja tutaj nie byłem jeszcze.
A ja byłem.
Fajnie, nie wiedziałem, że tutaj jeszcze jest. Dobra. Lecimy, lecimy w poszukiwaniu przygód w zagajniku Janusza.
Tam są jakieś dziury. Widziałeś tam takie dziury?
Poszukiwaniu.
O, tu jest nawet jakaś jest. Aha, no, gigantyczna.
G, P, P, G, I, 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 G, P, I, G, I, G, P, P.
Tu nie. Tam jest jakiś lewitujący blok. Tu jest jakaś jaskinia.
Piggy, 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 where are you?
Idziesz za mną?
Hey, where are you?
No i już się zgubiłeś!
Nie no, wiem, gdzie jestem, widzę po twoim niku, jestem za tobą.
Dobra, mam tylko ostatnie dwa chleby i już zostały mi tylko dwa chleby. I...
To ja ci mogę dać połowę swoich chlebów.
A ile ty...
Masz.
O! Tu jest zejście w dół, patrz. O, a tu jest jakaś...
Masz, masz, masz. Połowę moich chlebów. Masz jeszcze to masz. Masz tu, patrz.
No mam wszystko, dziękuję, dziękuję.
Sobie wezmę tylko ten... Ach, już mi się zniszczył kilof.
No i po raz kolejny nie ma Janusza z nami. Ale będzie.
Janusz!
Ja już Copperstone'a se kopię.
Bo Janusz jest... Bo Janusz jest na innym sejwie i dopiero musi przyjść w innej części świata. <laughs>
Biegnie, przemierza góry i lasy. Znalazłem chyba dwa złoża kopra koło siebie.
Ta, on to pewnie...
Ty już polazłeś w dół dalej?
On to już pewnie... Nie, ja już tutaj jestem za tobą dopiero, bo ja tam sobie zbierałem węgla.
A, skończyły mi się pochodnie, co muszę dokraftować.
A dasz trochę drewna? Bo ja ci dałem różne rzeczy. Ja mam jedną pochodnię.
No trzymaj 9 bloków drewna.
Uuu.
Jest jakiś iron?
Wszyscy to widzieli?
Co?
Wszyscy to widzieli.
Co widzieli?
Kuba, ja postawiłem crafting, a ty wtedy w to biegłeś i on mi znikł.
No to musisz coś tam postawić albo coś takiego. I wtedy to ci wróci do ekwipunku.
Co? Twoja teoria nie działa.
Albo po prostu weź sprawdź w ekwipunku znowu, bo on się po jakimś czasie pojawi w ekwipunku.
<laughs> Mam.
Masz?
Nie mam.
<laughs> To co to się stanęło?
Hashtag magia. Hashtag magia, koniecznie. Zrobiłem sobie crafting i mi się drugi pojawił.
No właśnie, mówiłem ci o tym, że on jednak jest. Ja sobie tutaj zwiedzam jaskinię, co nie? To jest kanion?
Robię tak. Robię tak i pochodni mam dużo, czyli ponad stack. Robię tak, robię tak. Pochodni mam ponad stack. No dobra, nawet nie mam stacka, ale rymowało się, to wziąłem.
To jest strasznie, strasznie chudy kanion.
Wziąłem i pieprznąłem.
Który to jest poziom? 52. To my cholernie wysoko jesteśmy. Tutaj nie wiem, czy lapis znajdziemy chociaż.
Który?
Plecy? Nie no nie. <laughs> Gdzie jesteś?
Ja tu polazłem dalej, no. Idź za pochodniami.
No ale to są wszędzie pochodnie.
No to idź tam, gdzie jeszcze jest, ale nie ma. Będą.
Jestem... Nie wiem, gdzie jest.
Czekaj, gdzieś tam wrócę, bo tutaj chyba już przeszedłem wszystkie kaniony.
Ja jestem na wejściu.
O, widzę twój napis.
Tak?
No, tylko teraz...
Jesteś?
O, żelazo jest, yeah. Ile żelaza?
Jesteś?
Dwa? No proszę, no. No ale panie profesorzu.
Już ja ci dałem. Gdzie jesteś? Mówiłeś, że widzisz mój nick.
No widziałem, no ja wiem, to jak się nie będziesz uczył, to tam przyjdę. Już przybywam.
O.
I widzę już, i tu zaraz przybywam. I przybyłem.
Gdzie? Tam jesteś, no to chodź. <clears throat>
No gdzie mieści lofa? Tylko że już tam nic nie ma.
Co nie walnęły?
Ja już wszystko zwiedziłem tam. Tam u góry coś jest, jakieś wejście. Tam nie byłem.
Byłem i tam zakręt.
Noż.
No iść tam jest, tam do góry?
No, to jest jedyne miejsce, gdzie tutaj nie byliśmy. Tylko powiedz mi, jak ja mam coś postawić, jak ty mi tu... Ale to rozegrałeś. Po prostu...
<clears throat>
A, koniec. Tu się skończyła jaskinia.
Ty tam chciałem.
No, także tutaj za bardzo nic nie ma.
No, to co, wychodzimy.
No, idziemy gdzie indziej.
<gasps> O, to było dobre z mojej strony. Dobra, to co, idziemy?
No idziemy, idziemy. No, ale panie reproduktorze, no. Już chyba zaraz będzie noc się zbliżać.
Bierzemy łóżka?
To jest jakiś plan. A
Ej, a tu nic nie ma, dobra.
tu nic nie ma, a tam może?
Myślę? Myślę, dobra.
Niezbyt.
Chodźmy, chodźmy, chodźmy.
Tutaj też raczej tak nic. No.
Może pójdźmy troszkę dalej.
Trzeba poszukać czegoś bardziej...
Wtedy się mopki nie będą regenerować w wiosce.
Będą, bo tam jest spawn świata. Także to nie ma różnicy, czy jesteś, czy nie macie.
O,
Biegniesz za mną?
smutno mi.
Słyszę, tak. Bo coś... O, kurczok.
No jestem.
Biorę jajo. Biorę jajo.
Jesteś.
Tu jestem za tobą. Teraz już obok. Teraz już sobie biegnę.
Where are you?
No, to przed chwilą przed tobą przebiegłem.
No wiem, gdzie jesteś, tylko tak sobie gadam. Bagna. To chyba taka czarownica była fajna.
To chodź tutaj. Tutaj jest jakaś dziura. Tylko nie wiem, na ile to jest głębokie. A, to idzie do góry.
Tam jesteś.
Ale przynajmniej copperstone jest.
No.
Wyjdziemy tu? Gdzieś tu coś jest w ogóle? Nic. Nie. Nie ma co tam iść.
Nie wiem, co tam dalej.
To jest za niskie dla nas. Idziemy dalej szukać jakiejś dziury chyba, co nie?
Przecież nam wioskę zeżrą.
No dobra tam.
Straszne to.
Załóżmy, że dwóch wieśniaków przeżyje.
Straszne to.
Nie no.
Co?
Idziesz za mną?
No.
Tutaj nie ma takiej żadnej dziury, no.
Powiem ci tak. Żegnam się z widzami, bo to koniec tego odcinka.
A. Tak, to prawda. Do widzenia wszystkim.
I